Cześć, witam na kanale infouprawa. Ogrodnictwo to nie tylko sukcesy, że pięknie rosną warzywa, pięknie owocują drzewa, krzewy owocowe. Nie tylko, że pięknie kwitną róże, hortensje i tak dalej. Ogrodnictwo to też niestety porażki i trzeba takie porażki niestety, ale akceptować. Bo nawet czasami jest tak, że mimo wszelkich starań, coś się ktoś stara, wiecie, nawet przykrył agrowłókniną białą, to i tak przemarznie, bo będzie, będzie bardzo zimno przy gruncie, załóżmy, nie wiem, minus siedem, minus osiem, ten i to i tak coś się z tym stanie. Więc ogrodnictwo, mimo tego, że no jest takie wspaniałe, to też trzeba akceptować, że czasem czegoś uprawa nie wyjdzie. U mnie co roku czegoś uprawa nie wychodzi, ale na przykład, nie wiem, miałem grad. Wiele osób z Was zresztą też jakiś grad miało w zeszłych latach. No poszatkowało mi warzywa, nie poddałem się, te warzywa świetnie zaplonowały. Pękł mi kabaczek, który szedł na rekord Polski. Nie poddałem się, ten kabaczek, to znaczy nie ten, tylko następny na tym krzaku, zdobył rekord Polski. Udało mi się zdobyć rekord Polski na uprawę kabaczka. Przykład z zeszłego roku. Pomarzło mnóstwo roślin. Boróweczki nawet, wiecie, przyklapnęły ten. Mówiłem, żeby się nie poddawać ten i udało się. Borówki zaplonowały bardzo dobrze, orzechy odbiły, różne roślinki odbiły. Oczywiście nie, nie zawsze jest tak, jest tak pięknie, bo no choćby kto miał drzewa owocowe, ten, ten wie, że no w sporym stopniu, przynajmniej w wielu miejscach właśnie, no te drzewa owocowe już nie wydały plonów, żadnych nawet. Co jest po prostu dramatem dla rolnika, no bo wiecie, oczekiwał, że będzie miał ileś hektarów jabłoni, a tu wszystko. Wszystko niestety klapło. I dzisiaj spacer po moim polu, po moim sadzie, po moim warzywniku i zobaczymy, co klapło, co rośnie, jak to wygląda, bo, bo no, przymrozki były niestety dosyć mocne. No i tutaj widzę, że czereśnia wygląda nieźle, ale czy każdy owoc przetrwa, to już, to już może być różnie. Też już wcześniej mówiłem Wam, już nie pamiętam to kiedy to było, z tydzień temu, przy tamtych wcześniejszych przymrozkach, że palecznik mi jeden no, klapnął. Nie pokazywałem Wam go, więc teraz go właśnie macie. To właśnie też efekt tych przymrozków. W innym miejscu dwa paleczniki rosną mi bardzo dobrze, no ale ten niestety padł, jednak tak jak tutaj widać, będzie odbijał. O figę się bałem, ale figa się trzyma. No i teraz jesteśmy bliżej moich drzew owocowych. Iwonka już była na spacerze rano, powiedziała, że nie wszystko jest fajne, <laughs> nie wszystko wygląda dobrze, więc chodźmy, przejdźmy się i zobaczmy osobiście, jak to, jak to właśnie tutaj wygląda. No i spójrzcie sobie, urodlin. To jest roślina owocowa, która ponoć smakuje jak banan. Nie miałem nigdy, nigdy jej i postanowiłem oprócz tych takich zwykłych, wiecie, wiśni, czereśni, jabłoni, gruszy i tak dalej, ją też posadzić. No i jak widać, klapnęła. Czy odbije? Powinna, ale ni- niestety, niestety, tak ona teraz wygląda. A jak z następnymi?
Bo to jest też jeszcze... Tutaj chyba nie jest źle. No tutaj też klapło, zobaczcie sobie. No niestety. A na przykład pomarańcza trójlistkowa, tutaj widać, <laughs> ona się trzyma, nie? Ona się trzyma. Ale to też jest tak, że jak byłem już wcześniej, chodziłem sobie, wiecie, bo ja chodzę załóżmy raz na dzień, raz na dwa dni sobie tutaj się przejść, no zwykle dziennie, no to widziałem też, że wcześniej już przez przymrozki, no te, które były podpędzone w tunelach przez szkółkarzy, no to źle sobie poradziły. Ale zobaczmy sobie dalej, zaraz właśnie do, do nich przejdę, zobaczymy sobie tą, yy, o, zobaczcie sobie, patrzcie, niestety. Tutaj mamy orzesznika, zaraz dojdziemy do kasztana jadalnego, do orzechów, które jeszcze chyba nie zaczęły mi rosnąć w ogóle. No ale powiem wam tak, że dostałem mnóstwo wiadomości teraz, że coś wam padło. Dlatego zacząłem tak ten, ten filmik, może troszeczkę kogoś to podbuduje, chociaż ciężko jak się widzi taki, wiecie, widok, że, że coś, coś jednak tak mocno klapło. Ale no na przykład właśnie ten orzech włoski, no to w, zesz w, zesz w zeszłym roku no to bardzo mocno. Mi cały ten orzech klapnął, później spadły wszystkie liście, na nowo nowe urosły. Nie było plonów, ale odbił. No kasztan też za ciekawie nie wygląda. To jest ten taki, co taki dziwny też, też chyba podpędzony był, jak dobrze pamiętam. No tutaj już taki ten, to akurat nie jest tak źle. Nie wygląda to źle. Tutaj jest ta moja śliwomorela, z której się bardzo cieszyłem, że no w pierwszym roku będą takie zbiory. Co prawda powinno się urwać kwiatek, to tylko przypomnę, powinno się urwać owoc, a wcześniej właśnie kwiatek, żeby tego nie było, bo to drzewo wtedy pójdzie ładnie w korzeń, pójdzie ładnie w pędy, lepiej się rozrośnie, dużo lepiej. Ale ja z racji tego, że ja mam tak dużo tych drzew, no to postanowiłem sobie zostawić. Zostawić w pierwszym roku owoce, mimo tego, że to sprawi, że ten wzrost korzenia, wzrost same, samego drzewka, no to się zmniejszy. Ale tak jak mówię, no jak miałem działkę mniejszą, no to, no to obrywałem w pierwszym roku kwiatki, tutaj natomiast tych kwiatków nie oberwałem. No i taki jest efekt. Jak widzę, no jakaś tam część lekko dostała w kość. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj też widać, że trosz, troszkę tych odpadło, ale ja się nawet no, w pierwszym roku będę cieszył z kilku takich sztuk, więc, więc tutaj nie, nie wygląda to aż tak źle. Chociaż no niektóre owoce no za ciekawie nie wyglądają. No wcześniej wam pokazywałem, jak to pięknie jest rozrośnięte. Mówiłem, że to jest podpędzone, że to jest ryzyko. No i jak widać, no Oczywiście to będzie rosło ten, no ale już obleciało sporo tych liści. No, niestety, ale to już wcześniej. Spójrzcie sobie, jak to tutaj wygląda, to też już było wcześniej. No, niestety szkółkarze podpędzają swoje nie tylko drzewa owocowe, ale po prostu chodzi mi o rośliny. Bardzo dużo roślin ozdobnych, bo po prostu to zacznie wcześniej rosnąć, wcześniej zacznie trochę kwitnąć, lepiej się sprzeda. Ale potem efekty są z tego różne. Może nic się nie stać, a może być tak, jak wam pokazywałem z tymi podpędzonymi. Bo gdyby to było zwykłe, niepodpędzone, to by się tutaj nic nie, nic nie stało. Co prawda jakiś, wiecie, kwiatek ten to tak, ale nic by się tutaj z tymi drzewkami nie stało. No tak to wygląda. Bronią się roślinki przed tym zimnem. No teraz jak ja nagrywam, jest bardzo zimno. Ja chodzę w polarku, ale no jest, nie wiem, czy z dwa stopnie, czy jeden. No, moje kochane jabłuszka. Nie wygląda to aż tak źle, wam powiem, jeżeli chodzi o jabłonie. Wiecie, coś tam uleci, coś tam ten, ale generalnie to nie wygląda to źle. Chodźmy do następnej. No, nie jest źle, ale przed nami jeszcze no kilka takich nocy kiepskich. Zobaczymy, czy coś się tutaj uchowa. Moje jabłuszko. Chodźmy tutaj dalej po tym, po tych ostatnich dwóch rzędach, ale powiem wam, jakie są moje odczucia. No oczywiście jestem smu-, smutny z tego względu, że coś mi tam klapło, że pewnie jeszcze mi klapnie, bo no niestety jeszcze te kilka nocy będzie takich słabych. To mimo tego, tak jak wam powiedziałem, no niestety czasami niektóre rzeczy, mimo tego, że chcemy bardzo dobrze, staramy się bardzo, no to się nie udają. I tak jest, ale ten sezon jeszcze może być bardzo, ale to bardzo dobry. Możecie mieć niesamowite plony. Mimo tego, że teraz to nie wygląda za dobrze, możecie mieć bardzo dobre plony. Różnych roślin, różnych warzyw i tak dalej. No z drzewami może być różnie, bo jak wiecie, kwiatki wszystkie przemarzły, no to nie będzie nic, ale chodzi mi ogólnie, że może to jeszcze pięknie rosnąć, rośliny ozdobne pięknie odbiją, zakwitną, rośliny, warzywa, no może niektóre padną ten, ale jeszcze ten sezon może być bardzo, ale to bardzo dobry, więc mimo tego, że jest smutek u mnie, no to trzeba po prostu się brać do roboty, tak jak zresztą zawsze, i robić swoje, a ten sezon jeszcze nam da dużo radości. Tutaj pigwa. Zobaczymy, czy w pierwszym roku coś będzie. No zwykle jest tak, że po iluś tam latach ta pigwa zaowocuje. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Tu, tu, tutaj jest taka inna, taka mamut. Spójrzcie sobie. No tutaj jeszcze kilka roślinek. Ja na pocieszenie no jadę. No to nie jest na, na pocieszenie, bo tak miałem zaplanowane. Jadę dzisiaj po kilka jeszcze roślin owo-, owocowych. Bardzo się z tego powodu cieszę. Ale tutaj no nie, niestety, no niestety niektóre roślinki nie wyglądają za ciekawie. Zobaczymy, co ogólnie będzie rosło. Zobaczymy za te trzy tygodnie, cztery, jak to wszystko poodbija.
czy trzeba będzie coś wymienić i tak dalej. Czerwone liście borówki. Reakcja nie tylko na uszkodzenie korzenia, nie tylko na inne rzeczy, ale też między innymi właśnie na te niekorzystne temperatury. No i zresztą nie tylko borówka tak ma, też inne niektóre rośliny. Jak tam dynia? Zobaczmy. Jest dynia. Dynia żyje. Wiadomo, późno posadzona. Posadzona jak były niedobory. Tak wygląda tykwa, mimo tego, że tutaj właśnie okryłem, tutaj dałem. O, nawet się jeszcze pali, zobaczcie sobie. Czekajcie. O, widać. Następna tykwa. Arbuz na szczęście piękny. Tamten zresztą, czekajcie. O, tamten też. Tu po lewej stronie mamy tak, mamy pora, mamy trzy rzędy cebuli. To jak wiecie, jak żółknie tutaj coś tam, ten szczypior, końcówka, nic się nie stanie tutaj z porem, z cebulą, nic się nie powinno stać. Natomiast seler, no seler tak sobie, zobaczcie sobie. Ja powiem wam, że jeszcze nigdy nie miałem tak właśnie z selerem, żeby on mi tak, tak dostał w kość. Tam nawet jeden, zaraz wam go pokażę, no dostał tak w kość, że po prostu padł, ale to już jakiś czas temu, już, już w tych pierwszych przymrozkach, co, co były, w tych takich mocnych. No a tutaj tak to właśnie wygląda. Zobaczcie sobie, przejdźmy się. Patrzcie. Tak wygląda seler. No po części niestety trzeba będzie dosadzić, no część wiecie, jeszcze jakoś w miarę, ale to no nie, nie wygląda to fajnie i człowiek się łudził, że, że będzie dobrze. Tak jak mówię, w zeszłym roku sadziłem też bardzo wcześnie. Też tak wcześnie, nawet chyba jeszcze wcześniej, tydzień wcześniej chyba, coś w tym stylu. Żaden problem, było wszystko ok. Tutaj natomiast niestety będzie dosadzanie. Na szczęście mam sporo selera, bo zawsze sieję sobie więcej, ale i tak szkoda, i tak jest żal tego, tej nie tylko pracy, ale po prostu mi żal tych warzyw. Mogłem to przykryć, a tego nie zrobiłem. Bo tak sobie, wiecie, mówię, a sprawdzę, jak to będzie, wiecie, rosło, jak to sobie poradzi z tymi przymrozkami na, na tym polu. No i generalnie to poradziło sobie tak sobie. Zresztą ile osób mi dzisiaj zgłaszało, czy to w komentarzach, czy to w wiadomościach, że tyle osobom, wielu osobom w tej nocy wiele pomarzło. Naprawdę wiele. To aż żal o tym mówić. No i zobaczcie sobie tutaj, jak to wygląda. Na środku seler dosyć ładnie. Po prawej i po lewej, no już tak sobie. No a tutaj jest ten, nie widać go nawet teraz, ten, który mi padł wcześniej. Po tamtych pierwszych przymrozkach była to jedna odmiana, jedna odmiana selera i ta jedna mi padła, no ale do tej jednej dołączą też te, które tutaj są obok. Poczekajcie, no tutaj choćby. Bo to już ta, no to, to już będzie raczej kiepsko, może coś poodbija, ale czy to co odbije, no to czy, czy, czy to jest tego warte, no to nie wiem. Więc tak jak powiedziałem, ja jeszcze seler sobie dosadzę, to to jest żaden problem, ale szkoda mi właśnie tego. Gorzej jest, jak to są właśnie rośliny wieloletnie, które już padają, że ktoś stracił, wiecie. Ja powiem wam tak, nie docenia się polskiego rolnika. Ja jestem zwykłym ogrodnikiem, ale mi chodzi, wiecie, że Jak ja patrzę, jak ktoś, wiecie, przez, cały, przez całą noc jeździ, stara się o to, żeby mu to, ten przymrozek, żeby mu tego nie zepsuł. Nie wiem, choćby rok temu ktoś miał sad z jabłoniami, no wszystkie kwiatki mu padły, no nie miał nic zbiorów, nie? To jest coś, coś okropnego, że yy, no ktoś sobie powie, a dobra, mam jabłko, biorę sobie je, a ile rolnik, czy to nie wiem, z warzywem każdym, z warzywem, z owocem, wiecie, z borówką i tak dalej, ile rolnik musiał włożyć pracy w to, żeby ten owoc powstał, żeby te plony były. Szacunek za ilość włożonej pracy. Ale dobra, tutaj jeszcze mamy to poprzykrywane agrowłókniną białą, to co wysiałem, więc tutaj o to się nie boję. Tutaj jak wam powiedziałem wcześniej, tutaj jest marchew, tutaj jest pietruszka, koperek, buraki, więc to nic się temu złego nie stanie. To jeszcze mi nie wzeszło, albo może już troszeczkę wzeszło, nosiłem to niedawno, postanowiłem to właśnie przykryć i to już jest tak właśnie sobie będzie. Będzie to sobie przykryte do momentu wschodów. No a dwadzieścia metrów dalej seler korzeniowy wygląda tak. Nic się praktycznie tutaj nie stało. Przed nami kilka takich bardzo, bardzo kiepskich nocy, przynajmniej u mnie, no w wielu rejonach Polski też. I zobaczymy, co to będzie. No ja mimo wszystko, mimo tego, że wiecie, tych selerów mi sporo padło, to ja tych selerów, tych choćby tutaj, nie przykryję. Zobaczymy, jak one sobie będą radziły. Jestem po prostu tego bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało po tych przymrozkach, jeszcze nawet większych, o jeden stopień mniej, czy nawet o dwa stopnie mniej. Jak ten seler, seler korzeniowy sobie poradzi. A też będę dosadzał właśnie po przymrozkach tego piętnastego maja. No w zeszłym roku posadziłem koło połowy kwietnia, coś w tym stylu. No i zobaczcie sobie, jakie piękne selery wyszły. No w tym roku niestety jest dużo, dużo gorzej. Ale to nie oznacza, że złe będą plony, bo choćby tutaj, no jeśli to przetrwa, to plony i tak powinny być bardzo dobre. A jak posadzę nawet, nie wiem, w czerwcu, to i tak można się spodziewać bardzo dobrych zbiorów. No a jak tam porzeczka, agrest, porzeczko, agrest, jak tam jagoda kamczacka? No tutaj raczej nie będzie nic złego, nic się złego nie stało. No tak jak patrzę, tutaj jest wszystko ok. Zaraz zobaczymy właśnie jagody kamczackie. Liście piękne, no tam jedna porzeczka ma mszycę. Tutaj to jest oznaka mszyc. Patrzcie sobie tu. Taki liść, no a pod tym liściem mszyce, więc uważajcie, bo te mszyce no teraz już są na porzeczce, już są na, mogą być na przykład na agreście, na czereśni, na jabłoni i tak dalej. Również na koperku. A jak tam owoce jagody kamczackiej? No, bo sama jagoda piękna.
A owoce, ok, jest wszystko dobrze. Ta boróweczka mocno cięta rośnie. No a tutaj macie dalszy widok właśnie na borówkę, na jagodę, na porzeczkę, na agrest, porzeczko, agrest. Tak wygląda czosnek wiosenny, tak wygląda cebula. Tutaj nie miało prawa się coś zdarzyć. No co prawda te końcówki mogą właśnie żółknąć ten, ale to nie jest nic, nic takiego, żeby coś się stało z uprawą. A tam macie tutaj dwa rzędy marchewki i jak ona już, wiecie, wzeszła, to ona jest odporna, nic się jej tutaj nie stanie, więc ani nie przykrywałem. Tak samo tutaj macie też dwa rzędy, tutaj jest por, jak również cebula. No takie już późno posadzone, takie już też gorsze, co mi pozostawało. No i jest też bardzo dobrze, jak sobie tak patrzę. Coś tam, wiecie, mogło zawsze paść, ale to nie, nie przez chłody, nie przez te przymrozki, które były. No a tutaj właśnie ta marcheweczka, nic się złego nie dzieje. No a tutaj nasz piękny czosnek słoniowy. Zobaczcie sobie. O tak wygląda z tej strony. Tutaj czosnek zwykły i cebula, no i też chwasty, ale chodzi mi o ten czosnek i cebulę. One zostały posadzone w listopadzie. No i mają te końcówki takie, wiecie, tutaj w, w szczególności właśnie ten czosnek, te końcówki żółte, ale to po prostu jest, no tak jest co roku, że przez te chłody, przez przymrozki takie coś się dzieje. I ja się tym nie przejmuję, bo tak jest co roku, no ale też ten czosnek i cebulę podleję wodą letnią. I jeszcze Wam powiem tak, moje drzewka owocowe, szczególnie te kwitnące, dostały ten Asahi, to jest ten środek na y, sytuacje stresowe, na właśnie takie choćby jak, jak teraz te przymrozki. Oczywiście to nie jest reklama płatna, nie mam współpracy z żadną firmą, ale właśnie o, o tym chciałem wspomnieć. Powiem Wam, że jestem dosyć zadowolony, zobaczymy jak to będzie w następnych dniach. No teraz to, co mi, wiecie, klapło, zostanie podlane letnią wodą, bo ta letnia woda też dużo daje. Był zresztą o tym odcinek, jak radzić sobie właśnie po przymrozkach, jak to właśnie tak padło. Więc jakbym nie użył tego Asahi, to bym teraz go użył, no czy też innego środka na takie sytuacje stresowe, bo są różne. Ja akurat ten mam sprawdzony, ale można użyć inne. I to nie ma co porównywać, wiecie, z chemicznym środkiem ochrony roślin. To jest stymulator wzrostu, który jest właśnie do takich warunków stresowych. Ale ta woda letnia też bardzo dużo daje. Te moje roślinki, które dostały w kość, zostaną tą wodą po prostu spryskane, zlane. Czy to z opryskiwacza sama woda, czy to z konewką, z sitkiem. Tak minutę, może nawet dwie na jedną roślinę to naprawdę bardzo dużo da. Pomoże tym roślinom odbić. No tutaj jeżeli chodzi o ten arbuz, o dynię, o tykwę, no to to są dynie i arbuzy i tykwy giganty. Tak jak Wam powiedziałem na innym filmiku, ale tutaj też o tym wspomnę, to jest taka uprawa, że jestem w stanie poświęcić się i te kilka do, dogrzać ten. Natomiast jeżeli miałbym to robić w większej ilości, tak jak tutaj mam, wiecie, te w szklarni choćby ze sto, sto pięćdziesiąt czy tam ileś arbuzów, dyń i tak dalej, no to to by było za dużo kosztów i za dużo pieniędzy. Natomiast z tymi warzywami gigantami, no to jak wiecie, jak to się przyjmie, to potrzebuje ten tydzień, dwa, żeby się przyjąć, no to już nie powinno być tak, tak źle z pogodą i to zacznie wtedy rosnąć i już wtedy się odkryje i będzie fajnie. Zresztą też będę stawiał Takie mniejsze tunele foliowe. To też będzie uprawa tych warzyw w tunelu, więc tutaj się nie boję. Natomiast przy takich zwykłych uprawach, przy warzywach właśnie psiankowatych, takich jak pomidor, jak papryka, czy też warzywach dyniowatych, takich jak ogórek, jak dynia, jak patison i tak dalej, no to jeszcze się wstrzymuję z sadzeniem, aż będzie w nocy tak mniej więcej dziesięć stopni. To jest według mnie taka w miarę optymalna pogoda. I też dostawałem choćby wczoraj, czy też przedwczoraj sporo pytań, czy można już sadzić coś tam, jak jest pięć sześć stopni w nocy. Według mnie w przypadku warzyw właśnie dyniowatych, psiankowatych nie warto. Jeżeli chodzi o jakiś tam, wiecie, por, cebulę, to żadnego problemu nie ma. Tak samo z siewami. Ja tutaj choćby dzisiaj sobie jeszcze będę siał. Będę siał różne warzywa, o ile mi starczy czasu, ale chodzi mi właśnie o to, że, że nie ma problemu nawet jak jest tak zimno z wieloma warzywami. Natomiast z tymi wrażliwymi na przymrozki, jak te dyniowate, psiankowate, jak fasole, jak, jak ciecierzyca, no to niestety jak to ma być nieosłonięty grunt, no to trzeba się uzbroić w cierpliwość, no chyba że jest to uprawa pod osłonami i jesteście w stanie to dogrzać, no to wtedy już możecie ryzykować. Oczywiście zawsze to jest ryzyko. No i taki ten dzisiejszy dzień, a przynajmniej ten moment jest taki sobie, więc po prostu dziękuję już Wam za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.